Cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Zagłada domu Usherów. Napisał ją pan Edgar Allan Poe. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Replika i zobaczcie jej piękne, kolorowe brzegi. A wydana została 1 lipca 2025 roku. No prawdziwe cudo. Takie poetyckie zawroty. Mamy tutaj też mrok czający się tak naprawdę za każdym progiem i klimat dawnych czasów, wywodzący się od ludzi, powiedziałabym, że wyższej klasy. I to tylko rąbek tego, co tutaj spotkacie. Muszę dodać, że jestem zahipnotyzowana barwionymi bokami, które tworzą przedsmak tego, co tutaj poznacie. Bardzo, bardzo długie zdania, które opisują konkretną rzecz, oddają jej siłę i moc, opleciane mieszanką aury duszności oraz zabarwienia strachem, odpowiednim do domu i ludzi w nim zamieszkujących, bez względu na to, czy wciąż tam żyją, czy żyli. No powiem Wam, że ten klimat trzeba po prostu pokochać i wczuć się w niego, jak w słowa narratora, którego no niestety nie znamy. Konkretność została tutaj pochowana na rzecz odczuwania historii zmysłami. To, co nam zostaje przedstawione, jest opisane jakby dookoła, tworząc taką aureolę poetyckości, no skąpane jedynie chyba w swoich mocach. No, piękne rzeczy są tutaj opisane jako przemijające, no, tracące dawny szyk i klasę, która kiedyś świeciła uznaniem, a teraz pustkami. I łącznie z nią właściciel tajemniczej posesji i jakby żywy, a jednak rozkładający się wyglądem niczym miesięczny nieboszczyk. Od razu po prostu przyszło mi tutaj skojarzenie bycia martwym za życia. Ogólnie nie ma tutaj wiele wydarzeń, tylko całe opisy skupiają się na tym, aby ukazać nam przemijanie wszystkiego. Podkreślenie tego, że jedynie dusze się nie starzeją, bo ciało w wyniku uległości na współczynnik natury, no niestety sprawia wrażenie starej piany albo rozpuszczonej plasteliny. Te kilka opowiadań tutaj zawartych są ukazane jako takie duszne, wręcz nachodzące na czytelnika, a nawet z każdym przeczytanym słowem wpełzające pod jego skórę. I głównym wątkiem jest taka niewiadoma zaginięcia i taka szalejąca, szalejąca <laughs> niepewność. I mam tu dla Was urywek od jednego z opowiadań. Kawałek spódniczki nieszczęśliwej dziewczyny, długi na dwie stopy i szeroki na jedną, oddarto. Okręcono dookoła jej szyi i zawiązano na karku. Prawdopodobnie w tym celu, by stłumić krzyk. Uczynili to złoczyńcy, którzy nie mieli przy sobie nawet chustki do nosa. A na koniec dodam, że no nie jest to łatwa lektura i tylko fani horrorów psychologicznych powinni się przekonać, czy podołają temu klimatowi, I prawdopodobnie oni chyba docenią ją najbardziej, bo jeżeli szukacie po prostu jakiegoś zwykłego horroru, mocnego, mocno krwawego, to po prostu w tej książce się zawiedziecie, bo to jest tak bardzo poetycko opisane, może nawet trochę bardziej gotycki styl, coś takie a la dawniejsze czasy. Więc no, nie znajdą tutaj tego, czego oczekują. Więc najlepiej sięgając po książkę, po której po prostu wiemy, czego możemy się oczekiwać, a w tym przypadku tej dawności, przemijalności i jakby tak morderstwa, ale słowem, uczynkiem i myślami, a niekoniecznie tymi prawdziwymi rzeczami. Także no, książka jest nie dla wszystkich, jak to jeszcze raz muszę podkreślić, ale ci, którzy właśnie uwielbiają takie horrory psychologiczne, wejście do tej psychiki, do dusznej atmosfery, do jakichś tam duchów, do dawnych wierzeń, do ludzi trupów, wręcz bym nawet mogła powiedzieć, to po prostu ta książka wtedy im się bardzo spodoba. I taką osobą właśnie najbardziej Wam polecam. <laughs> I życzę Wam cudownego wieczoru. Oczywiście z książką, ale czytajcie w dzień. Nie ma co w nocy. Nie, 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 nie polecam. <laughs> Za bardzo się wystraszycie. Żegnajcie. Pa, pa!